W ubiegłym tygodniu rozpoczął się długo wyczekiwany remont basenu miejskiego przy ulicy Sienkiewicza w Zawierciu. Obiekt, który od lat popadał w ruinę, ma odzyskać swój dawny blask.
Pierwsza rzecz to oczywiście wyburzenie starych trybun, które jeszcze, jeszcze do niedawna zagrażały bezpieczeństwu e, mieszkańców. One wyglądały fatalnie i dzisiaj już e, zostały wyburzone i, e, i w tym miejscu pojawi się trawnik i utwardzona e, nawierzchnia. E, Kolejny ważny etap to właściwie wymiana całkowicie całej, całej powierzchni chodnikowej na tym terenie. E, Stary beton, który tutaj widzimy na tym placu, e, dzisiaj pracownicy skuwają e, i zostanie położony całkowicie nowy chodnik. Kolejna rzecz to zostanie zbudowany nowy drewniany podest, przyjazny dla, dla nogi, przyjazny dla użytkowników wokół całego basenu, no co też będzie miało istotny wpływ na i wygląd, i standard tego basenu. Generalnie cały obiekt będzie zmieniał swoje oblicze. Wiele innych takich działań, jak na przykład e, chociażby kupno nowych leżaków czy, czy urządzeń zabawowych, to wszystko sprawia, że no, ten obiekt powoli będzie, będzie się zmieniał.
W najbliższym otoczeniu basenu remontowany jest również lokal gastronomiczny.
To już powoli, że tak powiem, informacja rozchodzi się. Jest nowy najemca w lokalu obok. Kiedyś tutaj był Tukan, teraz będzie absolutnie nowy najemca. Wiem, że to będzie lokal gastronomiczny. Myślę, że ta jego tutaj bliska lokalizacja z basenem no idealnie skomponuje się na wakacje. Myślę, że już od, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pierwszego lipca, mieszkańcy, którzy, tu, którzy tutaj przyjdą, zobaczą zupełnie nowy efekt i naprawdę wiele zmian. Pierwszy krok, ale jakże ważny dla, dla mieszkańców.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pierwszy etap prac zakończy się wraz z początkiem wakacji.
Pierwszy etap, który jest wart około dwieście siedemdziesiąt dwa tysiące złotych brutto, wykonawcą jest zespół, jest firma Budrem pana Skipi Rzepy, Tomasza z Zawiercia. Ten pierwszy etap zakłada właśnie, właśnie rozpoczęcie tych prac, natomiast te prace, ja myślę, że dalej to jest obiekt wymagający i będzie trzeba prowadzić ich znacznie więcej, zarówno w tym roku, jak i w kolejnych latach trzeba będzie w ten basen jeszcze inwestować.
Remont takich obiektów w mieście jest potrzebny. W okresie letnim mieszkańcy Zawiercia z całą pewnością będą mogli szukać tu ochłody.